Drodzy uparci, chciałam wam naprawdę bardzo podziękować za ten tydzień i za te wszystkie spektakle, za te wszystkie próby, za to, co się działo tutaj w garderobie. Nie tylko numer 2, oczywiście, <laughs> ale za wszystko to, co się tutaj działo, za to, że odnalazłam się tu między was, że zaakceptowaliście mnie taką, jaką jestem. No i nie odrzuciliście tak naprawdę. Naprawdę wam bardzo dziękuję i kocham was.
No to tak, ja chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję. Tak, dziękuję dyrektorowi za to, że dostałam <laughs> kolejny angaż do tego wspaniałego przedsięwzięcia, jakim jest niewątpliwie Mistrz i Małgorzata. <laughs> Dziękuję wszystkim obecnym i nieobecnym. Dziękuję osobom, które są w garderobie numer 2, bo garderoba 2 jest najlepsza. Tak, dziękuję za wygupy, to już mówiłam kiedyś na poprzednim filmie, to poczekajcie, coś innego wymyślę. No to tak, dziękuję za wszystko! Dziękuję! <laughs> Kocham was!
No to tak, chciałam wam podziękować za wszystko, szczególnie za Szopa, jednorożca i konia, dyrektorowi za kolejną rolę. No i ogólnie dziękuję wam za wszystko, za mile spędzony czas, za <laughs> wasze urocze wygłupy i ogólnie za wszystko.
Chciałam podziękować całemu zespołowi, a szczególnie panu dyrektorowi za to, że pozwolił mi być w tak kochanym zespole, jaki są Uparci. Chciałam podziękować wam, Uparciuchy, za wszystko, za wygłupy, szczególnie garderobie numer 2, <laughs> za wszystkie teksty, szczególnie Asi, Mateuszowi, Oli, Angelice, Blance, Szymonowi, Marianne, Patrycji, Julci, no wszystkim, no.
Jak na loterii.
Małgorzacie.
Małgorzacie, mistrzu.
Mistrzowi.
Tak, jesteśmy wszyscy mistrzami. No co, po prostu kocham was, tyle. Mua.
No tak, ja chciałam podziękować całemu zespołowi, dyrektorowi, pani Dorocie, panu Darkowi, w ogóle wszystkim ludziom od światła, muzyki, w ogóle za to, że stworzyliśmy tutaj taką cudowną domową atmosferę, że to był okres, którego na pewno nigdy nie zapomnę, w ogóle było cudownie i chyba nie mogłam przeżyć nic piękniejszego. Dziękuję.
Już. Dzień dobry. Ja chciałabym podziękować całej ekipie, która tworzyła tutaj tego Mistrza i Małgorzatę. Oczywiście wszystkim tym, którzy grają, grali i grać będą. No na pewno to jest jeden z najpiękniejszych okresów w tym roku, chociażby, na pewno, na pewno, na pewno. No i mam nadzieję, że to jeszcze będzie trwało długo. Dziękuję.
Chciałabym podziękować całej ekipie, przede wszystkim panu dyrektorowi za to, że przydzielił mi rolę Nataszy. <laughs> Dziękuję wszystkim obecnym tutaj i nieobecnym tutaj też. Bardzo miło spędziło mi się z wami ten czas. Cieszę się, że mogłam dołączyć do Teatru Ludzi Upartych. I mam nadzieję, że będzie więcej takich chwil jak teraz. Bardzo będzie mi was brakowało i kocham was wszystkich.
Dzień dobry. Chciałbym pozdrowić całą obsadę, podziękować całej obsadzie i powiedzieć całej obsadzie, że cała obsada jest fajna. Dziękuję.
Cześć. Wiecie co, nie wiem co powiedzieć, ale Jezu, tak mi jest już smutno, że będziemy się rozstawali. Przede wszystkim chciałabym podziękować całemu zespołowi <laughs> na czele z panem dyrektorem, reżyserem. Tyle poznałam ciekawych osób. Naprawdę tak ciekawie spędziłam czas. Poznałam też samą siebie i dziękuję po prostu wszystkim.
Dobra. Chciałam podziękować wszystkim drogim uparciuchom i panu dyrektorowi za próby i spektakle. I wszystkim zalecam tlen i kąpiele. Dziękuję.
Dzień dobry. Chciałbym podziękować za rolę w przedstawieniu i chciałbym powiedzieć coś od siebie. Pan Jan Polak sądzi.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam Wam podziękować za próby, spektakle, wygłupy, wszystko. Za garderobę numer 2, bo była fantastyczna i każdy myślę, że wie, o co chodzi, a przynajmniej jak nie wie, to słyszy za ścian, o co chodzi. Za charakterystyczne teksty, za wszystko, co zostanie nam do końca życia w pamięci, za wspaniałe smakołyki, za wygłupy w kulisach. Nie w kulisach, w kulisach się nie wygłupiamy, w kulisach jest skupienie. W garderobach, nie oczywiście nie na przedstawieniu, bo przecież gdzie, na przerwach różnych. Za chińskie zupki i za wszystko. Mam nadzieję, że w tak genialnej obsadzie, która teraz gra balona na korytarzu, spotkamy się jeszcze w niejednym przedstawieniu. Kocham Was, pozdrawiam, cześć.
Cześć, słuchajcie, nie umiem się wypowiadać w ten sposób, także może to wyjdzie wszystko troszeczkę sztucznie, ale w każdym razie chciałem wam wszystkim gorąco podziękować, bo to dzięki wam mój sceniczny comeback, przez małe C oczywiście, okazał się dużo bardziej przyjemny. Chciałem również podziękować dyrektorowi za to, że mnie jako takiego syna marnotrawnego po kilku latach znowu pod swoje skrzydła przygarnął. Mam nadzieję, że w tak fajnym składzie spotkamy się jeszcze kiedyś i że uda się nam coś zrobić równie dobrego.
A więc tak, ja ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystko i życzyć wesołych świąt. Dziękuję! A więc tak, na początku chciałbym podziękować wszystkim, przede wszystkim panu dyrektorowi za rolę Ryuchina, wszystkim aktorom, no i życzę powodzenia w kolejnych występach.
Chciałbym serdecznie pozdrowić pana dyrektora i chciałbym podziękować za możliwość odgrywania roli mistrza w spektaklu Mistrz i Małgorzata. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Goodbye. Goodbye.